W dodatku węglowym potrzebne są zmiany w przepisach, ponieważ bardzo szybko okazało się, że Polak potrafi i potrzebna jest zmiana. Jest bardzo dużo prób wyłudzenia świadczenia w wysokości 3000 zł. Problemem okazał się zapis w ustawie, który mówi o tym, że dodatek przysługuje na każde gospodarstwo domowe korzystające z węgla do ogrzewania, a nie na każdy budynek wyposażony w piec. Więc rodziny mieszkające w jednym domu i ogrzewające go za pomocą jednego pieca mogą się starać o wielokrotność dodatku węglowego. Wystarczy, że mieszkańcy danego budynku zaznaczą, że prowadzą samodzielne, odrębne gospodarstwa domowe. Oczywiście Główny Urząd Nadzoru Budowlanego informuje, że za składanie fałszywych zeznań w deklaracjach grozi odpowiedzialność karna. Osoby, które korygują dokumenty w celu uzyskania wyższego dodatku węglowego, muszą się liczyć z możliwością kontroli oraz nakładaniem mandatów w przypadku wykrycia nieprawidłowości. Ale powiedzmy sobie szczerze, do tego potrzebne byłyby tak naprawdę kontrole w terenie, a to zajmie bardzo dużo czasu, a podstawowe pytanie, kto by miał to robić? Musieliby być do tego zatrudnieni tak naprawdę nowi pracownicy. Rząd, obserwując działania części społeczeństwa, podjął decyzję o nowelizacji ustawy o dodatku węglowym. Najważniejszą zmianą ma być wypłacanie środków finansowych na jeden adres, nie jak do tej pory na każde gospodarstwo domowe. Sejmowa Komisja poparła rozwiązanie, by jeden dodatek energetyczny przypadał na jeden adres. To rozwiązanie ma przeciwdziałać sztucznemu dzieleniu gospodarstw domowych. Nowelizacja wejdzie w życie prawdopodobnie w drugiej połowie września. A ja wam powiem tylko od siebie, że wcale się nie dziwię, że ludzie tak kombinują. Myślę, że można to podsumować jednym zdaniem. Przykład idzie z góry.